Cześć kochani, z tej strony Janusz, Airdropper. Słuchajcie, przy niedzieli naszło mnie na to, żeby nagrać Wam taki krótki filmik odnośnie aktualnej sytuacji kredytowej. To znaczy, jeżeli macie kredyt hipoteczny i tak jak co chwilę raty kredytów Wam rosną do góry, to chciałem Wam podpowiedzieć taką strategię, którą możecie zrobić, o której nikt nie mówi w telewizji, nikt o tym nie mówi, nie wiem dlaczego, totalnie tego nie rozumiem, ale może Wam to w czymś pomoże. Jeżeli raty kredytów są wyższe niż jesteście w stanie to spłacać, to macie dwie opcje. Albo idziecie do banku i mówicie: ej, słuchajcie, ja już nie jestem w stanie takich wysokich rat kredytów spłacać, chciałbym zmniejszyć ratę kredytu. Bank zaciera ręce i mówi: ok, nie ma sprawy, zrobimy aneks do umowy, zapłaci pan prowizję i my panu rozrzucimy. Tylko ta prowizja, jeżeli macie kredyt po 200 tysięcy albo 300, to będzie około 7-8%, czasami nawet 10%, czyli no oni wam powiedzą, dobrze, rozrzucimy to panu w ratach, ale w skrócie wasz kredyt będzie jeszcze, jeszcze droższy. Więc czasami trzeba by się zastanowić, czy jest sens to robić. Druga opcja, którą macie, idziecie do banku i mówicie: dzięki, chciałbym sobie zmienić na stałe stopy, bo ja chcę wiedzieć, ile będę płacił. No to bank tak samo powie wam, jeżeli albo znajdziecie bank inny, tak samo, za każdym razem zapłacicie za aneks do umowy, zapłacicie prowizję. Jeżeli macie dobrą zdolność kredytową, każdy bank was przyjmie. Jeżeli macie zdolność, to żaden problem, ale zapłacicie prowizję. A co zrobić, jeżeli jedna opcja nie możecie, drugą opcję też nie możecie? Jaką macie trzecią opcję, o której nikt nie mówi w telewizji, nikt nie mówi, to ja wam powiem, co możecie robić, co myśmy z żoną robili też, jak były lepsze czasy. Upłacać kredyt wcześniej, ale upłacać nie na zasadzie, no panie, upłacać. Ja mam 2,5 tysiąca, żona ma 3, a my mamy kredyt, co ja mam upłacać? To nie chodzi, że macie wziąć całą wypłatę, pójść do banku, dzień dobry, ja bym chciała spłacić jedną ratę, tylko codziennie z jakichś wolnych środków, które macie, spłaćcie 20 zł, 30 zł. Jak was nie stać, to nawet 10 zł, ale róbcie to codziennie. Magią procentu składanego po roku czasu wasza rata może się umniejszyć o jedną lub dwie te podwyżki procentowe, które Rada Polityki zrobiła. Czyli w skrócie, co robicie? Wchodzicie na swoje konto bankowe i robicie przedwczesna spłata. Zaznaczacie albo zmniejszenie okresu kredytowania, bądź zmniejszenie raty.
W momencie, w którym pierwszy raz to robicie, nawet nie odczujecie różnicy, w zależności jaki macie kredyt, ale jeżeli macie, nie wiem, pół bańki, no to jak spłacicie 30 zł, no to sami się domyślacie, że nawet jeden grosz na wam raty nie zejdzie. Ale róbcie tyle, ile jesteście w stanie, ale róbcie to codziennie, sukcesywnie, z sobotami, niedzielami. I uwierzcie mi, magią procentu składanego spowodujecie, że wasz kredyt będzie po dłuższym czasie dużo lepszej kondycji, wy będziecie się lepiej czuli. Skąd wziąć pieniądze na to, żeby codziennie spłacać 20-30 zł? Pomyślcie, gdzie uciekają wam pieniądze. Może trzecia kawa na mieście, może to nie jest dobry pomysł, która kosztuje 12 zł. Może, nie wiem, shake po siłowni można zrobić w domu sobie, nie trzeba kupować za 20 zł na siłowni. Nie wiem, pomyślcie, gdzie wam pieniądze uciekają, pomyślcie, jak możecie dorobić w internecie, albo gdzieś wziąć dodatkowe godziny. Nie wiem, są różne opcje na dorobienie kasy, a tą opcją, o której nikt nie mówi, wszyscy z Rady Polityki Pieniężnej mówią, no jakie macie opcje, ale nikt o tym nie mówi. Nikt nie mówi o magii procentu składanego, oprócz Czarka Tradera 21, ale on mówił to akurat w innym kontekście. On mówił o kontekście oszczędzania, a ja mówię w kontekście szybszej spłaty waszego kredytu bądź zmniejszenia okresu kredytowania. Także tyle wam chciałem przekazać. Mam nadzieję, że komuś się ta wiedza się do czegoś przydała. Ja osobiście powiem wam tylko, że z żoną w lepszym okresie, spłacając, skróciliśmy sobie prawie o 8 lat kredyt. Tylko my nie zmniejszaliśmy raty, tylko myśmy sobie skracali okres kredytowania. I dzięki temu zmniejszyliśmy sobie okres kredytowania o 8 lat dużego kredytu. A też mamy dwa kredyty i też zastanawiamy się, co robić. Przede wszystkim nie panikować, myśleć, chłodno kalkulować, kombinować, jak tu zdobyć pieniążki. A najgorsze, co możecie zrobić, to iść do banku i pokazywać im, że was nie stać na spłacanie kredytu, bo w najgorszym przypadku, jeżeli jeszcze zacieśnią politykę pieniężną, coś zmienią w przepisach, może być tak, że przyjdą do was i powiedzą, no panie Kowalski, panie Nowak, ja poproszę dodatkowe zabezpieczenie waszego kredytu, bo tutaj wy nie spłacacie w terminie, wasz kredyt jest obciążony ryzykiem, no to może tutaj jakiś dodatkowy wierzyciel, coś. Postarajcie się, jedna, dwie raty kredytu, jak nie będziecie mieć spłacone, niewiele się wydarzy, bank będzie was cisnąć, będzie dzwoniła windykacja, trzeba z nimi rozmawiać, trzeba mówić, ale nic się większego nie wydarzy. Pamiętajcie, że w interesie banku nie jest wypowiedzenie wam kredytu. To jest najgorsze, co może być, bo oni nie dość, że będą musieli wpisać ten kredyt w straty, was oddać innej zewnętrznej firmie, to są dla nich dodatkowe koszty. Ono nie jest im potrzebne. Oni chcą, żebyście wy byli ich, tak powiem, no, takim niewolnikiem. Macie im spłacać regularnie kredyt i wziąłeś bańkę, masz spłacić, nie wiem, bańkę 600 po 20 latach i oni mają 600 tysięcy na czysto. To jest interes banku, a nie w interesie banku jest to, żeby wam wypowiadać kredyt. Także tak chciałem wam, może jeżeli was uspokoiłem, jeżeli było to bardzo fajne, dajcie łapkę w górę, zostawcie swój komentarz, co myślicie o tym, może macie jeszcze inne jakieś pomysły, chętnie posłucham, a na razie trzymajcie się i miłej niedzieli. Pa, pa.